Ta szkoła zżera mnie od środka. Spod korytarzy wyłania się i spowija mnie nieprzenikniony mrok. Między toaletą a klasą pierwszą B wiszą czarne chmury. Zapewne o te papierosa. Nauczyciele? Jakby ich nie było. Siedzą przerażeni, zajęci sprawdzaniem kartkówek. Nikt nie działa już w imię prawa i godności. W zaułkach ciemnych przecznic przesyłane są między sobą ściągi. W brudnych kanałach rynku uczniowie spisują od siebie prace domowe. Od lat ścigam tego, co to wszystko zaczął. Żółty, który to zalewa tę szkołę swoją żółcią. To miejsce już nie jest takie jak kiedyś. Prześladowania,
Dawaj Pokemony, frajerze!
kradzieże,
Moja kanapka!
brak papieru w toaletach, krasnale w pisuarach. Nie wybierałem tego zawodu. To on wybrał mnie. A co ty na to, detektywie Kwaczkowski? Tak myślałem. Otwarte!
No, drzwi są zamknięte.
Proszę usiąść.
Nie ma gdzie siedzieć.
Życzy pani sobie coś do picia, pani?
Rozalia. I nie, dziękuję.
Dobrze, bo nie mam nic do picia. To co panią do mnie sprowadza?
Nie chciałam tu przychodzić. Znam pana renomę i wiem, do czego jest pan zdolny.
Kablowanie zawsze przychodziło mi z ochotą.
Lecz zdaje się, że nie mam wyjścia. Moja siostra Anastazja zniknęła. Nie widziałam jej od długiej przerwy i nie przyszła na dwie kolejne lekcje. Nie mam z nią żadnego kontaktu. Ma na sobie czarną koszulkę z napisem „Piwo to moje paliwo”. Przed zniknięciem trochę się posprzeczałyśmy, ale miałam jej już dosyć. Powiedziała, że nie chce mnie więcej widzieć i że mam powiedzieć mamie, że będzie nocować u żółtego.
Żółty. Co pani o nim wie?
<laughs> Tyle co wszyscy. Nie daje spokoju całej szkole. Każdego dnia boisz się, że ten drań naśle na ciebie swoich chłoptasiów. Wiem też, że rozprowadza po szkole większość narkotyków, ale ja nigdy nic od niego nie kupowałam. Moja siostra jest ekscentryczna i często popada w złe środowiska. No, ale to dobra dziewczyna. Może gdybym potrafiła ją bardziej zrozumieć.
Pomogę pani.
Naprawdę? Nie wiem, jak panu dziękować. A, już późno. Spóźnię się na lekcję. Ale, panie Hans, czy na pewno ją pan odnajdzie?
Pani Rosalio, proszę wyjść. Muszę wykonać parę telefonów. Sekretariat? Kim jest k***a Wellington?
A little different than all the rest. I'm quite old-fashioned where I had sometimes played chess. And when I'm out, I'm looking for that vintage fling. But all complexions that I adore, so hard to find, they seem impossible to score.
Pan Hans?
So I dream on to someday find that vintage love.
Dziękuję. Nie żuję.
I kept on looking, but everyone's such
Wszystko się zgadza, panie Hans. Dziewczyny nie ma pod długiej przerwy. Sęk w tym, że kamery nie zarejestrowały, by wychodziła ze szkoły.
Może wyszła tylnym wyjściem.
To niemożliwe, panie Hans. Mój człowiek był tam przez cały czas i niczego nie zauważył. Śmiem twierdzić, że dziewczyna może nadal być w budynku.
Przeszukałem każdy zakamarek, znam tę szkołę jak własną kieszeń.
Panie Hans, czy mógłbym zadać panu pytanie? Żółty jest niebezpieczny. Trzymaj się od niego z daleka.
To nie było pytanie.
No ja nie oczekiwałem odpowiedzi. Musisz mnie zrozumieć. Nic więcej ci nie powiem, żółty by mnie zabił. Mam psa do wyżywienia, kartkówki do napisania. W najbliższy wtorek konkurs gry na waltorni. Kto opłaci moje lekcje? Żółtemu nikt się nie wywinie. To potwór.
O czymś pan zapomina, panie Wellington. Że ja także jestem potworem. A teraz mi wszystko ładnie wyśpiewasz. Gdzie jest żółty?
Wy czorty kosmaty nie widzicie, że dopiero podłogę umyłam, co? Wybić sobie zęby chcecie i na kogo potem będzie, na mnie?
Przepraszamy.
Nic pracy ludzkiej nie szanujecie. Tymi rękoma tę podłogę pucowałam i co? I na co to? Teraz nadeptane i co? No z której klasy wy jesteście, co?
Co? To! Przecież nie masz taśmy!
A, no tak. <laughs> Mogę już iść do domu?
Anastazja, co ty tu robisz?
Ostatni raz jej pomagam. Zawsze to ja muszę być przynętą. Mogłam się teraz uczyć chemii, a muszę zwabiać w pułapkę jakiegoś idiotę.
Kogo?
No Hansa.
Ale to ja jestem Hans. Co ty tu robisz?
Nie! Wypuść mnie! Wiem, że tam jesteś! Wypuść mnie! Wypuść!
Co tu się dzieje?
To żółty! Siedzi tam, idźcie do niego!
To żółty! Tam! Siedzi ze swoim towarem w swojej norze.
Panie Żółty, jest pan aresztowany za posiadanie narkotyków. Zabrać go.
Co? To jest pomyłka!
Zostawcie mnie, macie nie tego człowieka, rozumiecie?
Żegnaj, Hans. Nie będziesz mi więcej deptał po ogonie i brudził w interesach.
To ty jesteś żółtym.
To ona jest żółtym, słyszycie mnie? To ona jest żółtym! Zostawcie mnie! Wrabia mnie, słyszycie? Nie weźmiecie mnie żywcem! Żywcem mnie nie weźmiecie!
Halo? Halo, jest tam kto? Maciek? Maciek! Maciek, wiem, że tam jesteś! Maciek, wypuść mnie. Wypuść mnie! Gnoju, jak wyjdę, to się z tobą policzę! Wyrwę ci wszystkie nogi z dupy i połamię wszystkie palce! Maciek! Wypuść mnie! Maciek! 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 Maciek!